Także witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z tej strony, oczywiście Mietek, ja was witam w serii Bracia na Polskiej Farmie w 62 odcinku tego oczywiście sezonu i oczywiście tej serii. Na początku tego materiału standardowo proszę o zostawienie łapki w górę po dzisiejszym nowym odcinkiem. Nie zapomnijcie także oczywiście przy łapce w górę, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, zostawić oczywiście subskrypcję na kanale. Napisać komentarz z hashtagiem. Hashtagiem dzisiejszego filmu nie będzie hashtag. Dzisiaj ogólnie to jest praca polowa, więc napiszcie hashtag. Dobra, hashtag brama, a ja mam oczywiście przypnę serduszko, chyba jeszcze się nie pojawiło w odcinku. Tam jakiś, nie wiem, hashtag brama. Jeżeli się pojawiło, to się pojawiło, to będzie w sumie drugi raz. Zapraszam także na grupę na Facebooku, Szwagry Pipcia, link macie podany oczywiście w opisie. Widzowie, tak jak żeście już słyszeli, już wam powiedziałem w sumie na samym początku, co dzisiaj robimy. Dzisiaj ogólnie jest praca polowa, w sumie widzowie długo wyczekiwana, bo ogólnie żeśmy widzowie dawno czekali na testy oczywiście tego John Deere'a, który żeśmy dostali tutaj na serii. Dostaliśmy na testy go, więc w dzisiejszym odcinku sobie go wykorzystamy. Zobaczymy sobie widzowie tak naprawdę, jak sobie poradzi ten John Deere oczywiście w polu, bo tutaj jak mamy ten agregat, a wiecie, ja mam dwa pola, gdzie muszę sobie przygotować te po zasiew te pola, co nie? Także ogólnie mam pola, gdzie dzisiaj sobie porobimy coś, zobaczymy ogólnie jak nam to wyjdzie, ile uda się nam zrobić, a później w dalszej części odcinka zobaczycie, co będziemy ogólnie robić, nie? Także na pewno praca polowa, bo długo właśnie miał być widzowie ogólnie odcinek z tego testowania, wiecie, bo ten John Deere dawno w sumie przyszedł, był ostatnio reakcja Indora, sąsiada była Indora, na tego oczywiście John Deere'a obora stała wybudowana, także dużo widzowie ciekawych, nowych rzeczy powstało na tej seryjce i dużo oczywiście widzowie także jest przed nami, także oglądajcie, ale przed, tak jak mówię, przed oczywiście tego odcinka proszę o zostawienie łapki w górę tam na dole oczywiście pod odcinkiem. Dobrze widzę, także ja nie przedłużam, biorę oczywiście widzowie, siadam do John Deere'a, odpalam go, jedziemy widzowie od razu na pole. <clears throat> Nie wiem widzowie, czy też nie pojedziemy w sumie może do Indora, byśmy widzowie dzisiejszy. Tak widzowie, wcześniej widzowie możemy jeszcze pojechać do sąsiada Indora. Zapytamy, co u niego ogólnie słychać, co tam ogólnie widzowie u niego się dzieje, u niego na gospodarstwie. Także poczekajcie, przed ogólnie widzowie pojedziemy jeszcze do sąsiada Indora. O, dzisiaj widzowie sąsiada Indora nie ma, widzowie jego syn jest, Krystian. Dawno widzowie Krystiana nie było na odcinku. O widzowie, coś dzisiaj nowego będzie na odcineczku. Czekajcie, podjeżdżamy. Ja sobie widzowie od razu tutaj ogólnie zawrócę. Nie mam pojęcia, czy Krystian mnie zauważył, czy nie, bo się jakoś odwrócił, tak może jakby był na mnie obrażony. Ale wiecie, jak może widzowie być obrażony na wujka, nie? Bo jak dobrze widzowie wiecie, ja jestem widzowie oczywiście jego wujkiem, nie? Wiecie, ostatnio widzowie kupiłem mu prezent na 18, także widzowie ja jestem jego wujkiem, to nie? Także to nie jest widzowie byle co, czekajcie, bo ja mam modyfikator.
Co jest grane?
O, witam, cześć Krystian.
Ja, stary, ty się już kurwa.
Ręka od wujka, wujka Mietka.
Ty chyba dziadkiem kurwa możesz być kurwa prędzej, nie kurwa ty.
Ej, jakim dziadkiem? Tak, ty mnie tak tego nie postarzaj. To, że ja mam 35 lat, to nieważne, że jestem stary.
<laughs> Czego?
Twój ojciec jest stary, bo twój ojciec ma 50.
No skąd, a ty to mówili gdzieś kurwa ile mam wiosen?
Słuchaj, on mi mówił, ile ma lat.
A wiesz, tylko wiesz, starych człowieków się nie pytał wiek.
Ale mi morda zarosła. Starych? A to się nie pyta kobiet o wiek? Ty chyba, Krystian, jeszcze nie wiesz, jak tego wygląda prawdziwy gentleman.
A ty jaki rocznik masz?
Ja? No to mówię, 35 lat, ja jeszcze taki stary nie jestem, ty no mi tutaj nie mów.
18 mam. No. A ja mam 18, a wygląda jakbym miał kurwa 15.
No ja wiem, że 18 miałeś, bo ty miałeś 18, przecież robiliśmy tego, nie?
I do piątej klasy normalnie chodził.
Kto ty?
Wygląda. No ja wyglądałem, mówię w szkole, że do piątej klasy szedł.
Nie, no co ty, powiem ci, że no tak ogólnie nie masz tutaj brudki, nie masz niczego, no tak powiem ci, że wyglądasz na takie 16 lat, no. Ale z piątej klasy nie, no taka ósma klasa bym ci dał.
No ja tobie dał, że jakbyś nie chodził jeszcze do, nie wiem, do liceum.
Do liceum ja? Tak wyglądam ci?
No. No.
To gdzie? To gdzie ja jestem za stary już, no, ja jestem za stary na szkołę do chodzenia.
Wzrostu nawet nie masz, brody nie masz. Słuchaj, brody nie masz, wąsów nie masz.
Jak nie mam brodek mam, wąsy mam też.
Golisz co chwilę się może, co chwilę golisz się, wzrostu nie masz takiego.
A jak? Za chwilę muszę kupować nowe maszynki. Bo ja tylko raz golę i później wyrzucam je.
A, to chyba, że. Jeszcze ja nie. Ja jeszcze nie, widzisz jak ja opalony jestem? Ze skóry?
Właśnie widzę, kurwa, że nawet nic nie masz.
Byłem na plaży. Opalałem się, widzisz?
O, widzę, taka właśnie cera opalona, elegancko. Ja w tym roku nigdzie nie pojechałem na wakacje, musiałem gospodarkę się zajmować.
No.
I twoim sąsiadem, i twoim ojcem.
No, to już coś narobili ci bidy. Z nim nie wiem, coś z nim robił.
Nie, ostatnio nic żeśmy nie zrobili. Ostatnio żeśmy tego, byli żeśmy u mafii, odzyskaliśmy tego, ciągnik.
On się obraził. Dobra, czego chcesz, to w trasie będziemy coś gadać, co chcesz? Bo ja dzisiaj...
Dobra, słuchaj, zobacz sobie, jakiego fajnego John Deere'a dostałem na testy. A twój ojciec nie dostał nic.
O!
Ale twój ojciec dostał pieniądze, dostał do ten.
To słyszałem coś, tam coś, kurwa, stare głupie, kurwa, nie wiem.
Jak to się nazywa? Co on dostał? Jak on się nazywa? Co on dostał?
Na młodych rolników chyba te dostał.
O, właśnie, dostał jakieś dofinansowanie czy coś.
Ja na tym się nie znam, na tych papierach, ty kurwa.
A ty chyba wiesz, jak się jeździ takim John Deere'em, nie?
Powiem ci trochę, tak.
Bo ty dużo jeździsz na takim seje. Ty w sumie od dawna masz styczność z tego, z silnikami, z autami.
O, ja dzisiaj bym sobie pojeździł tym. Nie, ale 40 to tak kurwa nie za bardzo umie jeździć. Ja wolę nowoczesne, bo ja tam bardziej jestem, będę szkołę, wiesz jaką robił? Rolniczą.
Tak?
No.
Słuchaj, ja powiem ci tak, mogę mówić do ciebie co, słuchaj, młody sąsiedzie. Ja dzisiaj tak, ja dzisiaj jadę w pole, jak chcesz, to możesz przyjechać i popatrzeć, jak będę dzisiaj robił w polu, bo dzisiaj będę go testował.
Może się A mogę ci pomóc dzisiaj coś.
A co ty chcesz?
A zależy co ty chcesz.
Dobra, a nie masz nic do roboty?
Tak na razie ojciec mówił mi, mam tu nie gospie coś robić, a mi się tej rzeczy nie chce robić.
Dobra, słuchaj, powiem ci tak, tobie bardziej zaufam, bo ty tak w sumie od dawnych lat jeździsz tym silnikiem i w ogóle. To dobra, czy wsiadaj albo do tego, do crossa, albo wsiadaj do auta i przyjedź do mnie na podwórko. To ja ci dam mój ciągnik, pojedziemy razem robić w polu.
Aha, bo ten 40 to ja nie umiem za bardzo jeździć, bo te biegi tak kurwa trzeszczą, coś ojciec zjadł.
Dobra, to bierz, tak, bierz motor albo auto i przyjedź do mnie. Dobra, widzowie, ogólnie nam widzowie pomoże robić w polu Krystian.
No.
Dam mu widzowie swojego zatora, wiecie, dam mu widzowie swojego zatora. Oj kurwa, czekajcie, bo uderzyłem w płot.
Lekko, bo to kurwa jeździ fest.
A co tego?
Czekajcie, tutaj, bo uderzyłem. Czekaj, czekaj, sąsiad, bo kurwa, bo uderzyłem was w płot, nie?
Kurwa. Sąsiad. Jesteś Krystek.
Dawaj do mnie, ja ci dam mojego Zetora i pojedziemy z agregatem razem zrobić w polu. W sumie widzowie w kupie zawsze raźniej i szybciej to pójdzie, nie?
Mówię. Słuchaj. Bo ja miałem dzisiaj krowę dojść, ale to nie za bardzo umiem, wolę...
O, ty będziesz kurwa krowę doił?
Bo miałem ten, dojarkę podłączyć, dojarki na nie kupił jeszcze ojciec.
A ty potrafisz tego? Ty potrafisz doić, a te dojki łapać za te cycki? Bo ja potrafię łapać te cycki.
Ciężka sprawa, bo te ręce trzeba mieć porządne.
Ale nie krowie, ale no.
A to co to? No chyba, że babie, to nie wiem.
Co?
Chyba, że babie.
No to wiesz, babie ta. Babie takie bardziej tego są, takie, można się odstosować, nie?
O, ja tego nie widziałem, tego bizona. Ja dawno dzisiaj na gospodarce nie byłem. Bo ja nie miałem czasu, wiesz, nauka, kurwa.
No zobacz tutaj, no widzisz, jak się mojego smarka kapitalnie prezentuje. Tylko czekaj, muszę tym bizonem gdzieś muszę go postawić sobie elegancko, tylko nie wiem gdzie.
O, masz agregat. O, masz agregat. A co ty chciałeś dzisiaj robić w ogóle?
Ja? No to mówię, ja dzisiaj jadę w pole tego pola sobie przygotuję, bo tam mam dwa do przygotowania pola, bo po zasiew, co nie? Bizona muszę tego zakonserwować, muszę go wyczyścić, bo ostatnio kosiliśmy od twojego starego, także troszkę się pobrudził.
Piwnicy? Aha.
Ja ci podepnę... Dobra, słuchaj, ja ci nie będę podpinał, weź sobie ty sam podepnij, ja sobie ślężą odjadę do tyłu.
O, tym se pojadę, tym zatorem. No tu umie tym jeździć.
No to tak, wieczorem będzie dzisiaj robił, ja sobie tylko ślężą odjadę do tyłu, poczekaj sąsiad.
A jak to w ogóle chodzi w tym? A to ty pryskałeś?
No tak, pryskałem, bo na chwasty, na rzepak miałem, więc ślężę ci odepnę, a ty się postawię sobie tutaj.
Coś?
Dobra, słuchaj, kultywator jest tutaj, ja ci zaraz tego, BMK od razu odjadę.
No. Gdzie?
Kultywatorek sobie dziś, a, bo to są jeszcze brony.
No to...
No to musisz sobie sąsiad jeszcze otworzyć tego, brony wziąć.
Muszę trafić.
Ja BMK odjadę.
O, tym. Tym co nami się jakoś jeździ, bo ta 40 to jest mój trup.
Wydajcie łapkę w górę.
Bo to co najmniej wiem, jak to się biegnie wszystko, to prawdopodobnie jak w John Deere'ach tak podobnie jest. Tylko ta matematyka chyba jest, czy jak tam jest.
No to tam jest na joystick, to nie tam działa, to tam szybie. No to weź sobie to wyciąg elegancko.
Gdzie to postawić?
Sobie weź sobie gdzieś tak postaw, żeby ci to nie przeszkadzało, żebyś elegancko mógł sobie cofnąć, nie? Tylko tak, żebyś mnie kurwa zaraz nie rozjechał jeszcze. To na to musisz uważać.
To co najmniej leciutko wszystko chodzi. Wszystko leciutko chodzi.
Bo ja jestem bardzo znanym tutaj politykiem i biznesmenem w tej miejscowości, także wiesz jak jest.
I politykiem. A wiesz, że wybory były?
Jaki wór?
Na prezydenta. Prezydent się zmienił. Ktoś inny teraz jest.
Kiedy?
To wczoraj. Telewizji nie słyszałeś? Czy prądu nie było u ciebie?
Ja telewizji, ja tego telewizora nie mam.
No ale ty prądu nie miałeś wczoraj.
Ja telewizora nie mam.
Ale ty jak nie masz? A telefonu nie masz?
Telefon mam, a ja nie oglądam wiadomości, ja nie wiem, co się dzieje na świecie.
Internetu? No spoko, tylko mi ojciec kupił telefon kapitalny.
Tak?
Wiesz jaki? Zgadnij jaki?
A co on kurwa, on pewnie dostał z tych
Huawei'a. Huawei'a mi kupił za 5000.
Ja pierdolę, powiem ci tego, <laughs> ale to ogólnie to chyba dostał z tego dofinansowania dostał pewnie wykorzystał te pieniądze.
No, to chłopie, to wie co by teraz kupował teraz?
Dobra, Krystian, wszystko wszystkim. Ja wiem, że ty nie jesteś u siebie, ale urządzasz się u siebie, ale mógłbyś to troszeczkę odstawić na bok, nie?
Że jak?
Mówię, że ty nie jesteś u siebie, ale urządzasz się u siebie i postawiłeś tego, skuter na środku drogi.
O, tylko się ciebie pytam, skąd ty oborę masz? Bo ja mnie nie było tyle czasu.
Ta obora została wybudowana, ona jest nowa. O takiej widzowie dzisiaj sprzęciki jedziemy w pole, widzowie, testować dzisiaj to.
Tak? A ty, ta jawka jest na chodzie?
No, ona działa, jak chcesz, to się możesz przejechać nią.
Wolę crossa, bo szybciej, ten będzie kurwa zamula chyba.
Jak chcesz, to możemy się powyścigiwać za chwilę. To zobaczymy, czy szybszy jest. Czekaj, ja nim w sumie wyjadę. Dobra, chuj, nie jedziemy w to pole.
Kiedy indziej! Kiedy indziej, bo ja tam paliwa dużo nie mam, bo rezerwa.
Dobra, nie jedziemy w pole.
Czego?
No kurwa, bo trzeba tutaj tego porobić jeszcze.
No ja mam rezerwę. W tym.
Pojedziemy w kolejnym odcinku.
W krosie mam rezerwę. Muszę na CPN.
Jak masz rezerwę? Dawaj tutaj, bo ja jawko wyjeżdżam już.
Kurwa, to nie mam szans.
Dobra, jawko wyjechałem. Dobra, chcesz się ścigać? A ty mówisz, że to wolno idzie, patrz tu, kto idzie.
Kurwa, jak ja jeszcze dziś wpadnę w poślizg?
Dobra, dawaj na wyścig jedziemy, gramy tego. Gramy wyścig jest o ten, o lizaki.
Krosa. Nie lizaki.
O lizaki, popatrz tutaj, dawaj jawkę postawiaj. Ja jawkę postawiłem, to dawaj Yamahę postawię tu na środku drogi.
Kurwa, w krzaki wjechałem. Weź mi pomóż.
Zaraz kurwa zrobimy taki wyścig największy na polskim YouTubie.
Ty, dziadek! Wujek, weź mi pomóż.
Z czym kurwa, co ty odpierdoliłeś?
Kurwa, w krzaki wjechałem.
Czego ty kurwa wjechałeś w bramy moje?
Nie, będziemy, wiesz o co? O, żeby przyjechać się tym John Deere'em. Po drodze.
Żeby ci dać?
No.
Dobra, dawaj.
O to walka będzie. A to ty nie masz szansy.
Dobra.
Ty, ja mam przerobiony, wiesz, że ja mam krosa przerobionego.
Nie wiem o tym, dobra, wyścig jest, wiesz gdzie mieszka ten,
To.
jak się nazywał?
Prezydent?
Tak.
To gdzie ty po tego Golgota mam jechać?
No kurwa to jak? No przecież po Golgotach przecież motory są tego, nie?
Zdurniałeś? Kurwa, mi wypadło, że dzisiaj mam jeszcze po ten jechać. Ja pierdolę.
Po co?
Po traktor.
Jaki traktor?
Bo ojciec mówi, że dziś traktor, gdzieś z jakiś zlot Ursusów czy coś. Nie wiem, czy ja tam się na tym nie znam, bo ja nie jestem po mechanice.
Z lot Ursusów? A gdzie ten zlot Ursusów jest?
Na Zdzichowie.
Tak?
No, tylko nie wiem, czy dzisiaj da radę. Ty dzisiaj to chcesz?
A z jakiej to kurwa okazji?
No, że pieniądze ma.
Ale i co? Ale to jaki to zlot Ursusów? Ja o tym nic nie wiem, że jakieś Ursusy są.
No, jakieś Ursusy, nie wiem, czy dziecki, czy nie, co tam jest, nie wiem. Ktoś mi mówił, że mamy odebrać, a on nie może, bo jest w tym. Śpi na razie, bo nie może.
Dobra, to no to dawaj, to zaczynamy. To, no to pojedziemy tutaj, przejedziemy się, to zrobimy i pojedziemy do tego.
Gdzie w pole?
I pojedziemy tam.
A to jak tu mety nie ma.
Co?
A narysowałeś metę?
No to kurwa meta jest, no to tak ruszymy o 3-4, nie? Będziemy startować.
A jak to się rozleci, to tobie ten? Tylko czekaj chwilę.
No. Ciekawe widzę co on robi, może pompkę pompuje tego paliwo, bo nie ma w gaśniku.
Muszę popatrzeć tutaj.
Albo może jakiś nitro instaluje do Yamahy.
Nie. Tylko ja wolę w polu coś porobić, niż tutaj robić coś i wyścigiwać się. Kurwa, jak mi się paliwo skończy?
Ja ci dam swoje. Spuszczasz tego kurwa z ciągnika, nie? Bo tam ropa jest, a to benzyna idzie.
No zestaw fest.
A stoi sobie kapitalnie.
I co wreszcie?
No dawaj, to startujemy, nie? Przyjedziemy, wygramy i pojedziemy tam na ten zlot.
Dobra.
Rura.
Gotów? Do startu.
Startu.
Start.
Start.
O, rura!
Ja pierdolę, szybkość ma. I rura.
O kurwa, macie z bekę fajnie. Ty kurwa, ja jeszcze może zdążę, czekaj, dobra, jest dobrze, jadę na razie.
Ale mi nitro odpaliłem.
Teraz to w prawo do tego. O kurwa, ale wszedł zakręt jebany, jak on to zrobił? Ty, dobra, mój też idzie.
Co ty myślałeś? Co ty kurwa myślałeś, kurwa dziadku?
Ty, jestem w stanie cię dogonić, nie powiem, że nie. Jedź tam prosto jeszcze. Tam się gdzieś zakręcaj, tam zakręcamy i jedź, jedź, jedź.
O kurwa, zaraz jedzie. Ja drogę ci zajadę.
Jedź, jedź prosto, tam się gdzieś zakręca, takie kółko tam jest, w lewą stronę zaraz będzie. Tam zakręcamy i wracamy na moją gospodarkę, wtedy będzie wyścig do końca.
I potem...
Jedź, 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 zobaczymy.
Dobra. Ja pierdolę.
O, właśnie tam gdzieś, no. Dobra. Tu już kółko robimy.
Yeah.
O kurwa mać, wypierdoliłem się w gruz.
Wapno.
Ty, tu wapno jest.
No, mogłeś tutaj kupić.
Tu robiłem wszędzie kółko.
Wapno.
Dobra, kółeczko robimy elegancko. Dobra, jestem prowadzenie, wypierdalam Kryska. Chuj, dogonił mnie. Dobra, pojechał fest.
Dobra, jedzie fest teraz, forma. Ja w tę kukurydzę.
Kurwa mać. Kurwa, ja nie mam szans go dogonić. Dobra, pojechał przez kukurydzę. Kurwa, jedź szybciej tą Yamahą.
Słabe masz, ja bym silnik po remoncie.
Ja jadę stówkę, ile ty jedziesz?
Stówkę.
Ty stówkę?
Tak, 109 na liczniku mam.
A to ja 105, to ja cię nie dogonię. Musiałbyś gdzieś tutaj się teraz tego wyjebać, to bym dał radę. Kurwa, ale się zakręca.
Jeb te krzaki. O kurde.
Kurwa mać.
Dawaj.
Jakbym tutaj dobrze tego wjechał w ten zakręt, to bym ci dogonił teraz.
Ha, ha, ha.
Ale mi się nie udało tutaj wjechać w ten zakręt. To ja w ogóle z kamizelką jadę.
O, ostrzegawczą chyba.
Ostrzegawczą. Dobra, gdzie ty zajechałeś?
Dobra.
Na podwórko do mnie?
Nie, tam dalej pojechałem.
To co, jedziemy do tego?
Mi się tak spodobało, że nie wiem, nie chce mi się tego kurwa dzisiaj jechać tam, nie wiem. No możemy pojechać, ale...
Gdzie?
Tylko ja kurde, nie wiem, czy jechać pooglądać, kurde, czy od razu kupić, czy mu powiedzieć.
A co, tam będziemy coś tego? Tam będzie można coś kupować?
Bo tam będzie chyba z 3 traktory, chyba mi się tak zdaje, ta firma będzie miała, no. Chyba z 3 traktory powinny być tam, czy coś takiego, nie wiem. A co?
A co, my idziemy do szefa Ursusa?
No.
O kurwa. Takie kontakty macie z tego? Z tym? Kurwa, z ojcem?
Nie wiem, to ojciec załatwił, to nie wiem.
Aha.
To nie wiem.
Weź se postaw tutaj. Kurwa, ma 30 mnie za chwilę rozpierdolisz.
Kurde, jak mnie rzuca tym.
I ten, i opryskiwacz lęża.
No to ja za mi tego, John Deere chyba dajesz dzisiaj. Bo wygrałem z tobą.
Ty no. To w kolejnym odcinku ci mogę dać.
A, to właśnie.
Ty, w kolejnym odcinku może zrobimy przyciąganie ciuników.
Kolejny.
Skoro tym kupicie tam, to tyle ciuników mamy.
Nie wiem. No.
Jakie zawody może zrobimy na miejscowości?
No. A mieliśmy kurwa agrodować, miałem pierwszy
No to polejcie, no kurwa nie wiem w sumie kiedy pojedziemy. Może jutro byśmy pojechali, to później byłoby przyciąganie jeszcze tych.
A co jutro robię? Takie co ja jutro robię w ogóle?
Dobra, to jutro pojedziemy. To jutro zrobimy tak. Jutro zrobimy w jutrzejszym odcinku zrobimy przyciąganie ciuników i pojedziemy jeszcze w pole, potestujemy. A dzisiaj jedziemy do tego, gdzie jedziemy? Do szefa firmy Ursus, tak?
No tak słyszałem, tak mi tak powiedział. Tylko kurde muszę w GPS klepnąć i nie wiem czy nie pojechać. Jakbym brał od razu.
Tylko to prędzej traktor dla mnie już prędzej, bo on ma już 40, ja nie umie jeździć.
Aha, no ale to też będzie twój stary używał, nie?
No to coś podobnego pod to musi być, podobnego, wiesz, o co chodzi.
Takie coś będziecie kupować.
No coś podobnego do twojego, bo to prędzej ja się na tym znam, bo to nowoczesne wolę, niż takie stare trupy, wiesz.
No, no. Dobra, słuchaj, to zrobimy tak.
Jezu, tak lękłem, co ty, nogi bolą?
Czym my pojedziemy? No to możemy czym pojechać? Jak chcemy, to możemy pojechać motorami nawet.
Motorami?
No to chuj, motorami pojedziemy, no. Powiem ci, że najmniej będzie zabawy i powiem ci, że będzie w sumie też najszybciej i wiesz, nie?
No jak się, słuchaj, zdecyduję się, to od razu traktorem wrócę. A ten zostawię tego właściciela, potem sobie odbiorę.
No to właśnie, to dobra, to gdzie jedziemy? Na Zdziechów, tak?
No to tam, gdzie do szkoły chodzę właśnie. Na ten Zdziechów.
No to na Zdziechów jedziemy, dobra, to ja w sumie wiem gdzie, no to jedziemy na Zdziechów i tam jedziemy do tego, widzowie, jedziemy do szefa założyciela firmy Ursus, nie? Będziemy widzowie wybierać nowy traktor dla syna Indora.
O kurwa, pogoniłeś fest. No teraz to ci nie dam wygrać, sukinsynie.
O kurwa, ciężko jedzie. Nawet go nie widać. No spoko, nawet go nie widać, gdzie on jest.
Patrz teraz. Patrz teraz. Po polach jadę.
Gdzie on jest?
Se beknę trochę, beknę se, bo trochę wody się napiłem gazowanej. Ale trochę dzisiaj grzeje.
Ja, gdzie on jest?
Grzeje dzisiaj, bo mogę sobie wodę wziąć gazowaną, nie wzięłaś.
Kurwa, kukurydza jest taka wysoka tutaj wyrośnięta. Pamiętaj, że na krzyżówce w prawo.
Słyszałem, że ty dałeś ten do tego, do sieczkarni do naprawy. Ojciec mówił.
No, do tego, do PGR-u dam.
A?
No.
A mogę autobusem mogli nie pojechać? Bakesy tu jeżdżą w ogóle?
No moglibyśmy, ale to później musimy czekać i bilet kupować niepotrzebnie.
No to ty kurwa kasy nie masz?
Nie mam pieniędzy. Dobra, widzowie, my jedziemy na Zdziechów, nie?
No mi dał.
Jak będziemy widzowie blisko tego domu właściciela Ursusa, to odpalę wam dalej kamerkę, nie? Dobra, Krystian, ty mi mów, gdzie to jest, bo ja nie wiem.
No. Powiem ci to, że teraz chyba na lewo trzeba jechać. Tutaj o. Ty daj mi się przyjechać tam tym jawko trochę.
Na lewo? Masz.
Ty, a ty umiesz w ogóle tym jeździć, czy jak?
No przecież ja tym jeździłem, przecież ja go kupowałem. To jest to samo, przecież to też chodzi, przecież to na biegi jest.
Ale właśnie z tymi traktorami musi być traktor, wiesz jaki?
No.
Tak trzeba patrzeć, żeby był taki wygodny. Fotel był wygodny, nie jak to kurwa w tym, kurwa, 40 takie sama blacha jest, co nie?
No.
Siedzisko. No i te biegi, żeby były takie nowoczesne, to wszystko. No i nie wiem, taki kolor, nie wiem, czerwony może, albo żółty, nie wiem, coś takiego. Będzie prędzej pode mnie, bo wiesz, czasami bym mu na gospodarstwie robił, pomagał. Tutaj o gdzieś to jest chyba.
Tutaj na lewo?
Ta w tej chałupie żółtej.
To dawaj.
O, to chyba to jest ten facet chyba tutaj tu jest.
Ło, to widzę, to trzy ciągniki stoją, trzy Ursusy.
No. Miał być 4 chyba.
To macie widzowie, po dzisiejszym filmie macie widzowie do wyboru, wam powiem.
No chyba, że ty vlog nagrywasz, co ty nagrywasz?
No ja nagrywam vloga, no.
No to byś tam powiedział swoim widzom, kurwa, czy...
No to ja im to pokażę, nie? Oni będą wiedzieć.
No to ja to co zajadę? Fajnie się to jawko jeździ. Ty, ten facet w ogóle się odzywa z tym piwem? To może on jest, ten chujdawca.
Coś tam gada, dziabdzia.
Ale ma tego, ale mam mamrota.
Ty słyszysz dziabdzia coś tam.
Tak, coś gada sobie. Ty, to czyli tak, te trzy ciągniki masz do wyboru do kupna, ale ile masz pieniędzy?
Nie wiem, czy to jest...
Bo ja powiem ci, żebyś kupił tego na początku, 16-14, to ma 150 koni.
To jest problem, że kurwa...
To nie jest byle co.
No jest problem, że ja kasy nawet nie wziąłem. Takiej.
<laughs> A to ja wiem o tym.
Ja tylko mam takie, że wiesz, on mi tam konto ma nie stworzył, to ja bym tylko na konto mógłby przelać, tylko nie wiem, czy ten facet się zgodzi w ogóle na to.
Dobra, słuchaj, to powiem ci tak, ty byś chciał... A który ci się z tych wszystkich najbardziej podoba? Bo ja na pewno dałbym tego.
Tego. Mi się najbardziej podoba ten i ten właśnie. Te dwa, bo ten żółty to taki kurwa prawie po 40 podobny jest.
No to nie, bo to jest taki zwykły czypek, to powiem ci, to jest porównywalna moc do 40, to się nie opłaca w ogóle kupować, nie?
No.
Jak coś zainwestować i coś kupić, to lepiej coś porządnego.
60 koni ma chyba. Większego. A mówię, że coś mówił ojciec bardziej kurwa coś na gospodarce, żeby bardziej, wiesz, po takiej większej maszyny, jak pod agregat, tam taki kurwa, nie wiem co tam jeszcze ma. Pod ten siewnik do kukurydzy. No myślę kurwa coś większego, taki do 100 koni ponad, żeby było.
No to powiem ci tak, no do 100 koni nawet, a ten chyba, ten 5314 to chyba nawet tyle nie ma. Czekaj, ale ci powiem, ile to ma.
A pokaż to. To ja coś siadnę, zobaczę jak to w ogóle jest. No fotel jest skórzany, ze skóry wyszyty, chyba, jakiejś. Tutaj biegi kurwa jest problem, bo biegi chyba są na dole, tak? Czy jak to jest? Bo tamty...
Ja ci powiem, ile to ma koni. To ma 75, 72 konie.
Od razu... Mało.
To mało ma, to ma tyle co mój tamten Zetor.
Ale mi się już nie podoba, bo to musi być tak jak Zetor biegi.
Jak?
Tak jak Zetor ma twój, wiesz?
Ale co ma?
Te twoje biegi, bo tutaj inaczej jest, biegi są w ogóle, żółwik inaczej, sprzęgło.
No to tam też inaczej, bo tam chyba jest na wajchę górną, czy tam na dole, no czekaj.
A co najmniej kabina jest, to co najmniej ciepło będzie w zimie, albo orać czy coś.
Nie, na dole masz, czyli tak jak u mnie jest.
No ale ty masz tam są trochę inne.
A czekaj, tutaj jak jest? A, tu też jest na dole.
Trochę inaczej tam jest. Na dole, ale chodzi o to, że po bokach masz, widzisz tutaj te dwie wajchy, a to masz gdzie indziej, mniejsze.
Dobra, weź tutaj wsiadamy do tego sobie, bo zobaczymy tego, jak to wygląda.
No ten kurwa co najmniej chodzi, wszystko kapitalnie. Licznik jest, tu jest, fotel też jest dobry. Czerwony, czerwona strzała, co najmniej na skrzynkę ma z tyłu siadnąć. Tam nawet nie ma gdzie siadnąć chyba tam, co nie?
No turbo ma, jak widzisz, bo jest przy wydechu.
A to z napędem?
Tak. No widzisz, na przodu napęd, nie?
No to napęd będzie darło. O to będzie testować gdzieś w polu. Na tej agregatach od twojego może, myślę, albo coś. Rurka dobra jest, tłumik.
No to ci powiem, że to by poszło z tym agregatem, który jest chyba do John Deere'a podpięty.
A to się coś otwiera w ogóle? Bo kabina jest, otwiera się. Dach się też otwiera? Czy jak to?
Pewnie tak, ale nie wiem jak.
Jak to normalnie wszystko wie? Jak to w ogóle się przyjada, jak to w ogóle ma? To w ogóle jeździ.
No to weź to, ja sobie wezmę tego, to zobaczę, jak się widzowie tym jeździ.
Nie, dobrze się jeździ. Chlapacze z tyłu ma.
Tu fajnie kierownica chodzi, nie wiem czy tam jest wspomaganie, bo zaraz zobaczę.
Na deszcz.
Bo tu jest wspomaganie kierownicze w tym Ursusie.
Czekaj, bo w auto wjechałem.
Jakbyś chciał wiedzieć, to ci powiem.
Tylko nie ma tej takiej gałki tutaj na tej kierownicy. Jest zwykła.
No to nie wiem czy będzie, ale to może wspomaganie będzie, zaraz zobaczę.
Ale co najmniej do prędkości jest, wszystko jest. Jest tak, do prędkości, to jest do temperatury, do paliwa, paliwo jest całe, chyba full. No i może zajadę do chałupy. No to tak, to kurwa jest spoko.
A to na guzik się włącza światło w ogóle.
A tu jest jak na światło, jak się włącza w ogóle? Kontrolka się świeci. Czekaj, bo lampę zaświeciłem ci na pysk. To nie? Patrz. O.
Kurwa, ale mocne ma te światło, pokaż tego Ursusa.
Tu też jara, a pokaż tamto. To ja 60 sprawdzę. Ja to 60 chyba kiedyś jeździłem, chyba mi się zdaje, czy nie?
Ło, ten jest fajny, bo nie ma z przodu takich, nie ma z przodu błotników, fajnie to wygląda.
To ciążniki ma. Przodu co najmniej, a przodu trzeba. No dobra, co najmniej. Też jest dobre, fajne. Ja wolę tak większymi jeździć, nowoczesnymi.
Nie no, ten mi się podoba, ci powiem. Ogólnie fajny jest.
Czekaj, a ten? Gdzieś otwiera, zamyka. Co najmniej duże koło bobosa są, co nie?
No są.
Nie zapadnie ani nic i jest napęd. Ten co najmniej plus jest, że jest napęd, a u ciebie nie ma napędu.
No tu jest ten napęd, co nie?
U ciebie nie ma, fakt, to jest kurwa ta.
To na pewno daje dużo roboty teraz.
Turbina, to jest turbina chyba jakaś, patrz, założona.
No tutaj masz turbo, nie? Tu o.
I to na obroty wejdzie, to ile to ma koni? 150?
No to ma 150 koni, no.
O, to będzie darło. A zaczep ma jaki? Dolny? Górny? Dolny i górny ma. To jest spoko co najmniej. To jest zaczepianie tutaj, ma, to się zaczepia tela. Te węża wszystko.
Tak.
Chorolika cała. No co ci powiem. Ale cenowo nie wiadomo jaka cena tych ciągników.
No co ci powiem, ten na pewno by kosztował z 70-80 tysięcy. To tak samo praktycznie podobnie by mój kosztował, nie?
No to ja na koncie swoje to coś tam mam. Jakieś skwarki, mógłbym dać. To tak, no to nie. A to? Ile kosztuje ten Ursus?
To też będzie, to powiem ci, to jest drogie, nawet nie wiem, czy to nie będzie czasem droższe od tamtego, wiesz?
A to z napędem jest czy bez?
To też jest napędem, no. Bo ma wał na dole, widzisz, o?
Z napędem. A no widzę, widzę. Tu też ma zaczep?
Ma wał tutaj.
Też ma zaczepy, tak.
A tu 60 nie ma, nie?
No tak samo praktycznie, no. Tylko lapaczy nie ma, to na błoto to będzie kiepsko.
No nie ma, nie ma, nie ma, nie? Tu właśnie są. Powiem ci tak, ten ma mało koni, ten ma 80, ten ma 150, to jest drugi raz tyle z przodu i napędem.
A tu jest jak?
Jak już coś planować, no na tego, coś planować większego, to lepiej to kupić.
Duży jest. Co najmniej duży jest fest.
A co, bo jest ojcem gadał?
Co będę ojcem gadał, to ja będę tym jeździł. Jak on woli jeździć mniejszymi, starymi, bo jeżeli on z starej daty, to wiesz, że on starymi woli jeździć niż nowymi.
To co, to bierzecie?
No, no to nie wiem starego, to nie wiem jak z jakiego roku to może być produkcji, to nie piszę, to tej tabliczka jakaś jest. Ja przybliżę. Tu jakaś tabliczka jest, ale tu daty nie ma.
Nie ma daty, no.
Zakład mechaniczny jakiś Ursusa. Nie ma.
Nie ma.
No nie wiem, to tak się zapala tutaj.
Na pewno z 80, 90 coś.
Ja bym to wziął. Tylko nie jak...
Czyli to bierzecie, tak?
To ja bym wziął, ale jak tu kurwa twoje ludzi tam to jak reporter robisz, to nie wiem.
No to ludzie sobie możecie widzowie pisać w komentarzu, który macie oni kupić, nie? 60 to jest pierwszy, drugi to jest Ursus, a trzeci to jest Ursus 1614, nie? To jest ten sześciocylindrowy, nie? Możecie ogólnie widzowie, wiecie, pomóc tutaj Krystynowi, nie?
Zależy ile będzie głosów.
Wybrać ciągnik.
To ten wygra ten, co ma więcej głosów, wtedy bym wziął.
No tak.
Więc, tylko to przelewem muszę zapłacić z tym temu gościowi, bo ja tyle nie mam w gotówce.
Najbardziej to ja ci powiem, wiesz co? Że po filmie ustawię ankietę, tylko musisz mi pamiętać, że mam ankietę stawić, nie?
No.
To ja stawię te trzy ciągniki, zrobię każdego zdjęcie i stawię ankietę i ciekawe co wybiorą.
No. No to dobra, to możemy tak, to na razie to mogę gościowi powiedzieć zaklepać co najmniej, kurwa.
To na społeczności będzie.
To co najmniej mógłbym tam wpłacić mu trochę, bo mam przy sobie 100 złotych tylko. To nie wiem.
Robię zdjęcie tego, robię zdjęcie 60
Tylko ten facet to nie wiem, on jakiś pijany jest chyba.
i robię jeszcze tego Ursusa.
Full co sobie mówi.
O, dobra, mam. To co? To słuchaj młody, to co? W kolejnym odcinku?
No. Tylko słuchaj, czy nie wiem, czy to w ogóle papiery mają. Bo może przegląd, czy wszystko przegląd mają ubezpieczenie, mi to wszystko trzeba, bo to jak bez tego przyjadę, to ojciec mi zabije, chłopie.
No to jak? To wszystko ma, nie? No pewnie tak.
Pasy mi będzie bił.
No pewnie tak. No to w kolejnym odcinku sobie kupicie, to przyjedziecie ze starym na ten, z lewetą i sobie kupicie, nie?
A taki koron?
Bo my jutro będziemy robić zawody przy przyciąganiu liną.
A po co? A po co mi lewe to, chłopie? Kurwa, jak ja tego normalnie do traktora siadam normalnie, kurwa.
No to chyba, że tak przyjedziesz, no to nie wiem, nie?
Bo ja tam prawo jazdy jakieś zrobiłem na traktor, znaczy jak na samochód, to na traktor to to samo jest, co nie?
No to tak.
Tylko na przyczepę nie mogę, bo to trzeba chyba osobno robić, czy jak to jest? Tak, osobno.
Dobra, no to tego, to najwyżej w kolejnym odcinku przyjedziesz tym, co oni wybiorą, nie? I kupisz.
No, tylko najpierw trzeba mieć maszynę do tego. <laughs> Bo ojciec mówi jakiś...
Dobra, widzowie, to tak, w komentarzu na ankietę macie, widzowie, na tym, na YouTubie. Na społeczności, głosujcie i jutro w sobotę, widzowie, wjeżdża odcinek z przyciągania ciuników.
A czy... O!
Turniej będzie, nie?
Słuchaj, ty!
Zawody.
Ty, słuchaj! Ty, słuchaj, on się jajami się zajmuje.
Kurwa, ma zielono jajek.
Sportowe. Ty, on czym to się zajmuje w ogóle? Ma gaz ma to samo co on, z ojciec też.
A kurwa, ma duży ten magazyn z jajami.
Takim chyba autem jeździ. Co to jest za auto?
Chuj go wie, jakaś BMK pewnie.
Mercedes? Czarny. Co to jeszcze ma?
To chyba Nissan jest.
Pewnie pozaglądam. O, to jeszcze jedno auto ma chyba, to chyba ten, córki, albo o, tego, matki.
Czekaj, dobra, ale nie będziemy chodzić i patrzeć mu po garażach, co nie? Na społeczności macie ogólnie, widzowie, ankietę, pomóżcie Krystianowi, widzowie, wybrać ciągnik jego, bo to będzie, widzowie, jego własny ciągnik i to z Indorem będzie prowadził.
Właśnie.
Także piszcie w komentarzu, a już jutro, widzowie, będzie odcinek tego, tu, zawody na przyciąganie tych ciągników.
No właśnie, że będę ja jeździł. No tak szybko? A co ty jeszcze w ogóle walczysz w ogóle?
Liną.
Ja to zawsze przegrywasz. Jak przegrałeś dzisiaj z Crossem, to jak?
No dzisiaj przegrałem, nie? I ja to masz tego, w kolejnym odcinku dam się przejechać John Deere'em, nie?
Jazda. Jazda, ale nie wiem, co ja będę tu robił, chyba tylko się po wiosce pojeżdżę chyba.
Nie wiem.
Dobra, to tak, jeżeli wam się dzisiejszy odcinek podobał, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcję na kanale, to macie oczywiście tam na dole zjeżdżacie, dajecie subskrypcję, łapkę w górę. Dzisiaj z nami było oczywiście i syn Indora, czyli Krystian.
No cześć.
Grupa na Facebooku, Szwagry Picia, link także w opisie. Widzimy się prawdopodobnie jutro w sobotę. Odcinek dostaniecie oczywiście prawdopodobnie już rano o 10, bo teraz nagrywam ogólnie dwa odcinki, jakby ktoś pytał, pod rząd, tak więc prawdopodobnie o 10 dostaniecie odcinek, co oczywiście tutaj Krystian, znaczy się wy wybraliście na społeczności jaki ciąg, także głosujcie. Miłego dnia wam życzę, popołudnia, wieczoru. Widzimy się jutro w sobotę prawdopodobnie o 10 godzinie. Trzymajcie się, do zobaczenia, mordeczki. Nara!